Dokąd nas zabierasz?
Prawie jesteśmy na miejscu.
Nigdy tu nie byłam.
Auć!
O, przepraszam.
Daleko jeszcze?
Daleko? Gdzie? Nie wiem, co tu robimy.
Jesteśmy!
Na co patrzymy?
Nie mam zielonego pojęcia.
Co to ma być?
Ligo Znaczkowa. Oto nowa siedziba waszego klubu. Nie przesadzajcie z podziękowaniami. Kiedyś ja się tu bawiłam. Jakiś czas z niego nie korzystano, ale stoi pusty i w odosobnionym miejscu. Domek może być wasz. Potrzeba tylko, no wiecie, T P S.
Czyli trochę pracy i sprzątania, czy totalnie przegrana sprawa?
Applejack, z tej rudery mamy sobie zrobić siedzibę ligi?
Może wreszcie wyjdą wam znaczki, jak odkryjecie, że macie talent do... Sprzątania.
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń, razem dzień i noc. Mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Konkurs talentów.
Zwolnij!
Jej, cześć, Skutelu, ale jesteś szybka na tym skuterze.
Dzięki! Jeju, Apple Bloom! Jeju, sama to zrobiłaś?
Tak, naprawiłam okiennicę, wygładziłam ściany, odbudowałam dach, odmalowałam...
Ale super! A Sweetie Belle co robi?
Znaczkowa liga gra o wszystko. Nareszcie poznać przyszłość.
Tu jesteś, Sweetie Belle! Widzisz? Mówiłam ci, że znajdziemy ją po jej anielskim głosie.
Co to za fajna piosenka?
O, wymyślam nowy hymn dla naszej ligi znaczkowej.
Super!
Super!
Nauczysz?
Wiecie, na razie mam jedną zwrotkę, ale jasne.
Mówią, że przyjdzie taki dzień, talent nasz odkryje los. Znaczek też w dniu tym zjawi się jak sen.
Lecz już mam czekania dość!
Pięknie! Gratuluję, Ligo Znaczkowa. Widzę, że naprawdę się postarałyście. I co teraz?
Skoro mamy już siedzibę klubu
Oraz mapę Ponyville.
I wpadający w ucho hymn ligi.
Hymn?
możemy ruszać i odkryć swoje talenty.
Przeżyć przygodę!
I zdobyć znaczki na boku.
Nadepniemy na każdy kamień.
Zdobędziemy każdy szczyt!
Ugotujemy posiłki!
Włożymy skarpetki!
Dobrze, już rozumiem. Ech, widzę, że macie plany. A ja muszę zebrać wszystkie jabłka. To na razie!
Jesteście gotowe zdobyć znaczki na boku?
Gotowe!
Nie mam z tym nic wspólnego.
Co się tutaj dzieje?
Hmm, nie wyjdą nam znaczki za zdolności biblioteczne.
Ha, no raczej, że nie. Co?
Dziewczęta, chyba nie najlepiej się za to bierzecie. Zamiast szukać wśród rzeczy, których w ogóle nie znacie, zacznijcie robić coś, co lubicie.
A ja wiem, od czego powinnyście zacząć.
Zaprezentuj swój talent.
Niech zobaczą.
Weź udział w szkolnym konkursie talentów.
Pula nagród jest szeroka. Za zdolności aktorskie, za zdolności satyryczne, za sztuki magiczne. Na pewno każda z was coś znajdzie.
Idealne miejsce na odkrycie talentu. Żonglerka?
Teatr!
Sztuczki magiczne!
Tańce grupowe!
Chodzenie po linie!
Tresura tygrysów!
Chwilka, dziewczyny! Nie o to chodzi. Wymyślcie coś, co sprawia wam przyjemność. Coś, w czym już jesteście dobre.
Jasne, zaraz wymyślimy.
Pewnie, wymyślimy.
Tak czy siak zrobimy to jako Liga Znaczkowa!
Liga Znaczkowa!
Sweetie Belle, zabroniłam ci dotykać moich rzeczy! Wracaj tu i je oddaj!
Tylko pożyczamy na konkurs talentów! Nie martw się, obiecuję, że je oddamy!
Dzięki, panie Breezy. Oddamy wiatraczek nienaruszony.
A po co nam ten wiatrak?
Zobaczysz, przyda się.
No dobrze, mamy sześć desek, sklejkę cztery na osiem, pudło gwoździ, cztery puszki farby i cztery pędzle. Coś jeszcze?
Instrukcje, jak użyć sześciu desek, sklejki cztery na osiem, pudła gwoździ, czterech puszek farby i czterech pędzli.
Duchy, skrzaty i upiorne potwory? Zadziwiające. Do czego wam taka książka?
Zobaczysz, dzięki Twilight. Oddamy tak szybko, jak się da.
Jak myślisz, co szykują?
Nie mam pojęcia i nie wiem, czy jestem ciekawy, czy raczej lepiej nie wiedzieć.
Fajnie, że robimy to razem.
Też się cieszę, ale ten, co właściwie robimy?
Super ekstra muzyczną inscenizację na konkurs talentów!
No tak, z zawodową scenografią i pięknymi kostiumami!
I odjazdowym układem.
Ale wszystkim kapcie spadną.
Sweetie Belle, ty zajmij się śpiewem.
Co? Nie dam rady tak przed publicznością. Twilight radziła nam zrobić coś, co lubimy. I ja chciałabym być jak moja siostra, a ona jest projektantką.
A więc zajmiesz się kostiumami i scenografią.
Mhm. Ej, Skutelu, jesteś świetna w akrobacjach na skuterze, powinnaś ułożyć choreografię. No wiesz, taneczne układy.
E, nie, wolałabym zaśpiewać balladę rockową. Może ty ułożysz kroki taneczne, Apple Bloom?
Um, nie jestem dobra w te klocki. Ale lubię kung fu. To trochę jak taniec.
Więc ustalone. Bierzmy się do roboty.
Raz, dwa, trzy. O, oj, o, o.
Ała, Apple Bloom! Co ty robisz?
Ach, chyba mam cztery lewe nogi. Nie umiem nawet zrobić obrotu.
Nie przesadzaj. Po prostu musisz trzymać głowę prosto do ostatniej chwili. Widziałaś? To łatwizna. Poćwicz trochę i będzie dobrze.
Jejuś, ale ci pięknie wyszło. Dzięki. Dobrze, spróbuję jeszcze raz. Nic mi nie jest.
Tylko ćwicz dalej!
Jasne.
Nasza walka to moc i pewny krok, uważny wzrok, pożywny e, obrok, w tym naszy, nasz urok. Uuu, nie mam szans, nic nie wymyślę. Nigdy, nigdy, nigdy!
Wracaj, wracaj! Ugh, głupi materiał. Hej, Scoot, jak tam twoja piosenka? O raju, poważna sprawa.
Nie umiem ułożyć słów. Wymyślanie tekstu jest y, strasznie trudne.
Nie wierzę, że jest aż tak źle. Znaczkowa liga zatrzęsie Equestrią? Pisze tę piosenkę z wielką maestrią? Em, y, całkiem to e, dobre, ale może zamiast nasza walka to moc?
Hej, na smutki szkoda dnia, bo cieszy się jak nikt przez cały czas ten, kto własny znaczek ma.
Jeju, ale super! Nie mów, że właśnie to wymyśliłaś.
No tak w sumie...
Dzięki, na pewno to wykorzystam.
O nie!
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć! Mm. Ach. Ała! Opanowałaś już obrót?
Chyba zostanę przy ciosach i wykopach. Wiesz, że kucyki mają cztery nogi?
Mm. Nigdy nie będę taka dobra jak moja siostra Rarity.
Hej, nie przejmuj się! Dlaczego nie używasz manekina? Będzie ci łatwiej dopasować fason i złożyć wszystkie elementy w sensowną całość.
Więc do tego jest ten konik.
Radzę ci też myć pędzel, zanim zanurzysz go w nowej farbie.
A właśnie się zastanawiałam, dlaczego kolory przypominają błoto.
Nie używałaś rozpryskiwacza?
Konkurs talentów już za pasem. Ciekawe, jak radzi sobie młodzież.
O, przepraszam, Skutalu.
Nie szkodzi.
Oj, przepraszam, Skutalu.
Auć! Oj, moja wina, Sweetie Belle. Zaśpiewajmy znowu chór.
Ojeju, nie myślałam, że zobaczę coś takiego.
Moim zdaniem wyszło całkiem nieźle.
No jasne, jesteśmy gotowe?
Bardziej gotowe nie będziemy. Hej, widziałaś naszą próbę?
Eee, tak.
No i co myślisz? Jest dobrze?
Eee...
Zatkało ją! Mówiłam wam, że tak zareaguje publiczność? Po prostu oniemieje!
Yeah!
Zgadza się, że o nie miałam.
A teraz, gdy policzę do trzech, zając ma podobno zniknąć, a w jego miejscu pojawi się coś smakowitego. I raz, i dwa, i trzy! Hej, gdzie one są? Snails, gdzie moje marchewki? Snails!
E, poproszę o brawa dla duetu czarodziejów S I S. Przed nami kolejny występ. Sunny Days i Peachy Pie wydeklamują swój ulubiony wiersz na rolkach.
Połamanie nóg!
Sweetie Belle, coś ty powiedziała?
To nic złego. W teatrze nie można życzyć szczęścia, bo to nieszczęście. Więc życzy się połamania nóg.
Moje dzielne kucyki, macie tremę?
Wielką.
Wielką!
Spokojnie, będziecie niesamowite. Róbcie to, co wam najlepiej wychodzi. Nie mogę się doczekać twojej piosenki.
Czemu wszyscy zawsze myślą, że to ja będę śpiewać?
Tak się składa, Twilight, że to ja dziś jestem wokalistką.
O.
A ja jestem tancerką. Ha! Ja!
O.
A ja przygotowałam
Kostiumy?
oraz scenografię. Skąd wiesz?
Naprawdę? Jesteście pewne?
Liga Znaczkowa, zaraz wy. Połamanie nóg.
Połamanie! E, powodzenia!
Dziś trzy kucyki śpiewają, debiutują w roli gwiazd. Cieszą się, choć tremę mają, przed wielkim tłumem twarzą w twarz! Źle ma maleńki kucyk, w szarych barwach widzi świat. Ma żal i wciąż się smuci, bo mu na boku znaczka brak. Walczmy więc ostro raz po raz! Hej, na smutki szkoda dnia. Pocieszy się jak nikt przez cały czas ten, kto własny znaczek ma. Znaczkowa liga gra o wszystko i do celu śmiało pragnie biec. Chcemy nareszcie poznać przyszłość i na boku własny znaczek mieć. Mówią, że przyjdzie taki dzień, talent nasz odkryje los. Znaczek też w dniu tym zjawi się jak sen, lecz już mam czekania dość. Gdy na niebie się pojawia świt, wciąż powraca jedna myśl. Każda z nas na głowie stanie w mig, by znaczek mieć już dziś. Znaczkowa liga gra o wszystko i do celu śmiało pragnie biec. Chcemy nareszcie poznać przyszłość i na boku własny znaczek mieć. Znaczkowa liga gra o wszystko i do celu śmiało pragnie biec. Chcemy nareszcie poznać przyszłość i na boku własny znaczek mieć. Jej, nie myślałam, że zareagują aż tak fatalnie.
Jak to możliwe, że gruchnęli śmiechem? Było aż tak źle?
Wracajcie na scenę, dziewczęta. Ogłaszamy laureatów.
Mamy wracać? Nie. Bo znów będą się śmiać.
Właśnie, lepiej nie.
Nie możecie teraz rezygnować. Włożyłyście w występ dużo pracy. Powinnyście być dumne, chodźcie. Prosimy o owację dla wszystkich naszych uczestników. Pierwsza nagroda wędruje do Snipsa i Snailsa za piękny pokaz magii.
Hej, moja nagroda jest złotsza.
A moja jest większa.
Coś ty, a moja jest yy, cięższa.
Drugą nagrodę otrzymują Sunny Days i Peachy Pie. Nasze największe talenty aktorskie. I na koniec ostatnią nagrodę dzisiejszego wieczoru otrzymuje Liga Znaczkowa!
Co?
Za talent satyryczny.
Nie chce mi się wierzyć! Nagroda!
Nasz występ był super!
A jeszcze lepsze byłoby, gdybyśmy wygrały i dostały znaczki.
Serdecznie wam gratuluję. Dobra robota.
Dzięki, Twilight.
Hej, dlaczego się nie cieszycie?
Tak ciężko pracowałyśmy, dostałyśmy nagrodę, ale nadal nie wyszły nam znaczki.
To by nas o wiele bardziej ucieszyło.
O, dziewczynki.
Ale chyba wiemy czemu.
Tak, wiemy czemu.
Tak? Powiedzcie. Chciałabym zrelacjonować to księżniczce.
No bo chyba starałyśmy się za bardzo.
Tak. I?
I zamiast zmuszać się do robienia czegoś, czego nie umiemy...
Tak, tak.
Powinnyśmy wykorzystać prawdziwe zdolności.
Czyli co?
Komedia!
Apple Bloom, gratuluję!
Widziałyście nagrody? Wygrałyśmy!
Niedługo. <laughs> Już niedługo.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Master Film. Reżyseria Agata Gawrońska-Bauman. Dialogi Karolina Anna Kowalska. Dźwięk Elżbieta Mikuś. Montaż Jan Graboś. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fijałkowska. Wystąpili Magdalena Krylik, Julia Kołakowska-Bytner, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Mrozińska, Monika Pikuła, Małgorzata Szymańska i inni. Tekst piosenki Andrzej Brzeski, kierownictwo muzyczne Piotr Gogol.